Dzień dobry, nazywam się Anna Podemska-Kałuża, jestem pracownikiem Zakładu Dydaktyki Literatury i Języka Polskiego. Przedmiotem mojej literaturoznawczej analizy interpretacji w kontekście zagadnień pogranicza jest Miejsce. Miejsce to opowiadanie, które przynależy do Opowieści galicyjskich. Ten zbiór opowiadań ukazał się w 95 roku. To jedna z najbardziej znanych pozycji w twórczości Stasiuka. W spisie tego popularnego cyklu znalazło się 15 krótkich form narracyjnych. Są to chociażby Józek, Władek, Kowal Kruk, Janek, Kościejny, Lewandowski, Knajpa, Babka, Rudy, Sierżant, Noc, Maryśka, Spowiedź, Noc druga i wreszcie Koniec. Andrzej Stasiuk opublikował Miejsce wcześniej niż w 95 roku, a mianowicie w 93 roku na łamach Tygodnika Powszechnego, w którym ukazała się większość opowiadań z Opowieści galicyjskich. Oprócz kilku wydań książkowych Opowieści galicyjskie są również obecne na rynku wydawniczym, na licznych nośnikach cyfrowych. Tutaj warto zwrócić uwagę na audiobooki i e-booki. Audiobooki to przede wszystkim teksty, które zostały zrealizowane dla audioteki, natomiast e-booki dzisiaj są alternatywną formą zapoznawania się z tekstem. Współczesne media elektroniczne przyczyniły się do dalszej popularyzacji Stasiukowych opowieści. Za zgodą Andrzeja Stasiuka Miejsce zostało umieszczone również w innych mediach społecznościowych, na przykład tekst dostępny jest na facebookowej stronie Beskid Niski. To oczywiście ważny adres elektroniczny dla polskiego odbiorcy interesującego się zagadnieniami pogranicza, ponieważ jest to strona największego, najbardziej popularnego portalu internetowego, który funkcjonuje w sieci od 2003 roku. Oczywiście tutaj istotną kwestią jest kwestia związana z publikacją tradycyjną Opowieści galicyjskich. Państwo mają możliwość zerknąć teraz na okładkę wydawnictwa Znak, a więc na debiut i pierwsze wydanie Stasiuka, jeżeli chodzi o Opowieści galicyjskie. Druga okładka to okładka przygotowana dla wydawnictwa Czarne. Tutaj ukazało się już kilka wydań. Są one systematycznie przez wydawnictwo Czarne wznawiane.
W Polsce Miejsce jest tekstem ważnym w procesach dyskursu o mniejszościach, kulturze pogranicza, o zagadnieniach transmigracji i transnarodowości. Przed ostatnią reformą oświaty w Polsce Miejsce właściwie nie należało do tekstów, które budziłyby zainteresowanie szkolnej edukacji polonistycznej. Po 2017 roku zakres oddziaływania tego opowiadania Stasiuka znacząco się zwiększył, ponieważ tytuł został wprowadzony do kanonu lektur w szkole ponadpodstawowej. Tutaj warto dodać, że na rozszerzonej i zmienionej liście tekstów do omówienia znalazła się także Wyspa. I jeżeli wspominam ten tekst opowiadania, to czynię to nie bez powodu, ponieważ jest to utwór naszej najmłodszej noblistki Olgi Tokarczuk. Cała Polska cieszy się z faktu, że Olga Tokarczuk uzyskała to prestiżowe i zaszczytne wyróżnienie. Miejsce stanowi jeden z tekstów, które poruszają zagadnienia szacunku do wielokulturowej tradycji, które wskazują, jak powinniśmy odnosić się do innej religii, a także w jaki sposób postrzegać kulturę pogranicza. Zwraca młodemu czytelnikowi uwagę na kwestie związane z przymusowymi migracjami i wpływem historii na zwykłego człowieka. Opowiadanie przedstawia znaczący epizod z życia wspólnoty, która kiedyś była wspólnotą wielokulturową, która była silnie zróżnicowana pod względem wyznania, która istnieje gdzieś w odległym zakątku polskim, na terenie prawie zapomnianych przez Boga, świat i innych ludzi. To jest jeden z wielu utworów Andrzeja Stasiuka poświęconych obserwacji egzystencji społeczności lokalnych, które funkcjonują gdzieś na krańcach Polski, Europy czy Azji. Tytułowe miejsce znajduje się w niewielkiej wiosce w Beskidzie Niskim, która położona jest w dolinie zamieszkiwanej niegdyś przez Łemków. Beskid Niski jest pasmem górskim w Karpatach pomiędzy przełęczami Łupkowską na wschodzie a przełęczą Tylicką na zachodzie. Wschodnia granica Beskidu Niskiego jest zarazem granicą Karpat Wschodnich i Zachodnich. Na mapie, którą Państwo zobaczą, mogą Państwo zwrócić uwagę, jakie dzisiaj zachowały się cerkwie, które są materialnym śladem obecności Łemków i funkcjonowania Łemkowszczyzny. Od razu wyjaśnijmy dwa istotne pojęcia. Łemkowszczyzna to kraina Łemków, natomiast Łemkowie to jedna z grup górali Karpackich, poza Hucułami i Bojkami. Nazwa Łemko pojawiła się w literaturze stosunkowo późno, bo dopiero w pierwszej połowie XX wieku. Tak zaczęli tę grupę nazywać jej badacze Józef Lewicki, Paweł Józef Szafarzyk i Wincent Pol. Tradycja i dziedzictwo kulturowe Łemków są dzisiaj bliżej związane z kulturą zachodniej Ukrainy niż z jakąkolwiek inną. Tutaj niewątpliwie zgodni pozostają badacze, że jeżeli mówimy o Łemkowszczyźnie, mówimy o pograniczu polsko-ukraińskim. W przygotowywanej publikacji wyjaśnię szerzej migrację Łemków po 1945 roku. Andrzeja Stasiuka interesują Łemkowie oraz ich życie w cieniu historii i przeznaczenia. Zainteresowanie pisarza jest zasadne, ponieważ jego credo twórcze brzmi: przeszłość i pamięć są moją ojczyzną i moim domem. Autor Wschodu przygląda uważnie się rzeczywistości opuszczonej, z której najpierw zniknęli rdzenni mieszkańcy, a na końcu ostatni materialny dowód ich egzystencji, prawosławna świątynia. W przypadku miejsca udokumentowanie faktu istnienia zabytku dziedzictwa kulturowego jest działaniem żmudnym, właściwie nieoczywistym, trudnym, gdyż sugestywna opowieść bazuje na przekazach oralnych, wspomnieniach, zapomnianych świadectwach, ustnych strzępach relacji. Narrator podjął próbę rekonstrukcji wydarzeń związanych z powstaniem łemkowskiej świątyni, ale jednocześnie literacko poświadcza zmiany, które dokonały się w tym rejonie Beskidu Niskiego po II wojnie światowej. Jak zauważyła Elżbieta Dudka, narrator snuje opowieść o ludziach wykorzenionych i coraz bardziej pustych miejscach. Po dawnych mieszkańcach pozostała przede wszystkim pamięć i wspomnienie cerkwi, którą właśnie przewieziono do muzeum. Translokacja łemkowskiej świątyni była podyktowana chęcią ocalenia tego, co pozostało z wiejskiej budowli sakralnej. Nie bez powodu narrator pisze o zapachu śmierci, zatrzymywaniu rozkładu, cuchnącej woni niczym w szpitalu. To próba powstrzymywania procesów degradacji i rozpadu cerkwi, która przyczynia się do jej zniknięcia z przestrzeni, której była integralną częścią. Przeniesienie cerkwi do skansenu osieraca także przestrzeń, której była znakiem. Dlatego miejsce warto rozpatrywać jako rekonstrukcję przeszłości, proces dokumentowania zmian tu i teraz oraz próbę spojrzenia w przyszłość ze szczególnym uwzględnieniem funkcji pamięci.
Tekst Stasiuka jest żałobną pieśnią o destrukcyjnym wpływie czasu, historii i rozpadzie łemkowskiej wspólnoty. Miejsce odsyła do ludzkiej pamięci o tych, których już nie ma w obserwowanej przez narratora czasoprzestrzeni. Tych, którzy musieli odejść, tych, których przemocą lub podstępem zostali wyrzuceni z małej ojczyzny. To oni zamieszkiwali tę bezludną dziś dolinę, to po ich życiu pozostały ślady. Opuszczone i niszczejące cerkwie, zapomniane cmentarze z nagrobkami unicestwianymi przez czas, kute krzyże na nowo zaanektowane przez naturę. Prawdę o rozpadzie łemkowskiego świata Stasiuk wyraził oszczędnymi słowami, kreśląc przejmujący obraz. W pogodne księżycowe noce kopułki wyraźnie odcinały się na tle nieba. Nad koronami dębów i jesionów górowały żeliwne kute krzyże, ale cisza bezludnej doliny, bezruch i ciemność sprawiały, że materia drzew i krzyży wydawała się tożsama. Zupełnie tak, jakby cerkiew została z powrotem zagarnięta przez naturę, z której 200 lat temu ją wydobyto. Upadek komunizmu przyczynia się do powrotu tych, którzy byli prawowitymi mieszkańcami doliny, a więc tych, którzy wciąż pamiętają. Pisze: gdy niedawno otwarto wschodnią granicę, zaczęli się tutaj zjawiać potomkowie budowniczych 50 lat temu, przemocą lub podstępem wysiedleni z rodzinnej wsi. Stare kobiety przestępowały próg cerkwi, wchodziły do nawy, klękały na gliniastym klepisku, bo podłogi już dawno nie było, żegnały się i biły pokłony. Komu? Ołtarz stał koślawo, wsparty o ścianę, ze wspaniałości nie pozostał nawet ślad. Tabernakulum z wyrwanymi drzwiczkami przypominało odrapaną skrzynkę. Część ikon tych najważniejszych Chrystusa, Matki Bożej, Świętego Mikołaja nie było. Inne te z wyższych szeregów ikonostasu tonęły w ciemności, spęczniałe od wilgoci, trudne do rozróżnienia. Zapach wnętrza był zapachem piwnicy, lecz kobiety klękały. Sugestywny obraz nawiedzania prawosławnej świątyni przez powracających po wielu latach wiernych to akt oskarżenia wobec historii. Inna przeszłość tych terenów została prawie unieważniona. Wymownym znakiem jej degradacji jest zrujnowana cerkiew, pozbawiona swej świetności, odarta z sakralnego majestatu. Łemkowska świątynia w bezludnej dolinie poświadcza gwałtowność zmian, które dokonały się na tych terenach po 1945 roku. Mikronarracja Stasiuka wpisana w cykl opowiadań galicyjskich jest próbą przywracania w dyskursie tych obszarów naszej historii, które zostały skazane na zapomnienie. Translokacja cerkwi stanowi formę wymazywania śladów Łemków. Po świątyni pozostaje tylko ten jasny skrawek ziemi, nazywany enigmatycznie miejscem. Ale nawet i ono zniknie w gęstwinie pokrzyw, tak jak rozproszyła się pamięć o rdzennych mieszkańcach bezludnej doliny. O tej pamięci trzeba rozmawiać.
Łemkowska historia wyłania się z nielicznych historii mówionych i rozmów z tymi, którzy wciąż jeszcze pamiętają. Dla narratora niezwykłym doświadczeniem staje się spotkanie z jednym z ostatnich rdzennych mieszkańców, przywiezionym do niszczejącej cerkwi na wozie. 90-letni mężczyzna jest sparaliżowany, zdany na wsparcie rodziny, ale zachowuje jasność umysłów i bez problemu dekoduje nieistniejące fragmenty wioski. Powie on narratorowi: Szedłem później obok wozu, a stary człowiek wskazywał miejsca, gdzie stały domy, wymieniał imiona, opowiadał okruchy jakichś zdarzeń. Jechał przez wieś, która istniała w jego pamięci. Ani czas, ani ogień, ani kruchość nie miały do niej dostępu. To spotkanie i rozmowa uświadamia narratorowi, że obserwowany mikroświat Łemków ulega zatraceniu i wkrótce stanie się niebytem. Po translokacji cerkwi do muzeum w tytułowym miejscu przestaną się pojawiać potomkowie rdzennych mieszkańców wsi, poszukujący ostatnich śladów łemkowskiej Atlantydy. Krótka forma narracyjna Andrzeja Stasiuka uwypukla znaczenie dialogu z inną przeszłością. Pisarz wykorzystał literaturę do próby ocalenia niematerialnej sfery pamięci i dziedzictwa kulturowego Łemków w obszarze pogranicza. To działanie istotne w perspektywie kształtowania świadomości kulturowej i historycznej przyszłych pokoleń. Obserwacja tytułowego miejsca sprzyja metafizycznej refleksji nad przemijaniem, historią i istotą ludzkiej egzystencji. W strategii narratora jest pasja reporterskiego dokumentowania zmian, utrwalania tego, co ulotne, co za chwilę przestanie de facto istnieć. Znaczenie dialogu z przeszłością podkreśla memento Andrzeja Stasiuka dla przyszłych pokoleń, którym chciałabym zakończyć to wystąpienie. Bo czym w końcu jest pamięć, jeśli nie wieczną wymianą nominałów, nieustannym dzieleniem i wydawaniem i liczeniem od początku w nadziei, że bilans się zgodzi, że to, co było, powróci bez manka, w całości nienaruszone, a może i oprocentowane przez miłość i tęsknotę. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.